Cześć, witam. Dzisiaj będziemy się plątać dookoła Krakowa. Dostępne mamy 26 kWh. Zasięg pokazuje nam 200. I mieliśmy jechać tutaj tą drogą, co idzie na Bielsko w stronę Zakopianki, no ale niestety jakiś korek już tam jest. Coś ktoś tam nawymyślał, więc objeżdżamy taką boczną, polną dróżką. Na zewnątrz minus 3 stopnie. Zostało nam 24,7 kWh, natomiast tutaj zużycie przez ogrzewanie ustabilizowało się na poziomie 1000 W i okresowo klimatyzacja tam pobiera 50-100 W, także tak to wygląda. A ustawienia mamy takie, czyli 30 stopni, ogrzewanie, klima i obieg zamknięty, bo jest taki smog, że jak tylko dam obieg otwarty, to od razu kaszlę, więc wolę takie ustawienia. A poza tym według mnie one zużywają jednak troszkę mniej prądu niż obieg zewnętrzny. Jak widzicie, tutaj się zrobił terenowy objazd, ale co to dla Leafa? Jak taki Leaf przejechał przez Afrykę, to co to taka dróżka? Dodam tylko, że mój Leaf nie posiada pompy ciepła. Gdyby posiadał pompę ciepła, te zużycia prądu przez ogrzewanie byłyby około 3 razy mniejsze, także tak to wygląda. Także jazda zimą nie jest jakaś tragiczna. Jak wielokrotnie mówiłem, w zimie auto ma mniejszy zasięg. To nie jest tak, jak niektórzy na forach zarzucają, że nikt nie mówi, jak to w zimie jest. A mówi, mówi. No. Ta samochód w lecie ma 200 km, a zimą, jak są mrozy, ma 120 km zasięgu. To żadna tajemnica. Natomiast no, trzeba mieć tego świadomość. No i tyle. No i tak dziennie robię do 100 km, więc nigdy mi nie zabrakło. Nie jest to jakiś problem, że to auto ma mniejszy zasięg zimą. Natomiast jest taki fakt występuje. Trzeba o tym wiedzieć, jeżdżąc zimą. I wyjechaliśmy na górkę. Od razu wygląda to dużo lepiej. Jesteśmy w Bęczarce. Popatrzmy teraz w lewo, jakie tam jest na dole smog. No masakra. Tutaj już da się oddychać, także można przewietrzyć. Jest powietrze. Jest ogień. O! Da się oddychać. W końcu można przewietrzyć. Także taka różnica. A podjechaliśmy gdzieś 200 metrów w górę. Stąd też zużycie troszkę większe. Na razie 16,6. Przejechane 13 km. No i da się oddychać. Rewelacja. I jesteśmy w Myślenicach. Przejechane 22 km, zużycie 15,1. I wjeżdżamy do Krakowa ze zużyciem 14,5, przejechane dzisiaj 45 km, a czas dojazdu nadal 13:36. Po lewej widać salon Skody, gdzie jedziemy przejechać się Citigo E.
Ale nas złapało czerwone światło, także będziemy w plecy z 2 minuty. Jesteśmy 13:34, więc nawet troszkę szybciej niż Google przewidział. Trzeba gdzieś teraz zaparkować i wypatrywać, gdzie nasze Citigo E jest. I po wizycie w Skodzie pierwsze wrażenia. No jestem bardzo mile zaskoczony tym samochodem. Pomimo, że to dość niewielki samochodzik, to w środku całkiem sporo miejsca. Zachowuje się i prowadzi co najmniej jakby był rozmiar większy, albo dwa rozmiary większy, także dość fajnie. Tak, do takiej prędkości 60, 70, 80 na godzinę rozpędza się rewelacyjnie. Fajnie wyciszony. Zawieszenie też takie dość sztywne, ale w sam raz bym powiedział, także naprawdę fajnie mi się jechało. Przy takiej jeździe tutaj tam przejechałem paręnaście kilometrów dosłownie, auto było zimne, stało na polu. Zanim się rozgrzało, no to zużycie było bardzo duże, bo ponad 20, natomiast na końcu spadło już do 14, czyli to, co ja mam dzisiaj w Leafie, 14,5, więc myślę, że podobne zużycia jak Leafem będą jak najbardziej osiągalne. A przypomnę, tam użyteczne jest ponad 30 kWh, jeśli bateria już będzie nagrzana w lecie, czy przy takich lepszych warunkach, więc przy dobrych warunkach, jadąc tak jak Leafem, czyli do 100 na godzinę, myślę, że do 300 km będzie realne przejechać. Przy czym w zimie no to trzeba na pewno liczyć mniej. W zimie to myślę, że 200 km to będzie wszystko, natomiast latem przy spokojnej jeździe myślę, że do 300 będzie dało się dobić. Tak z pierwszych moich obserwacji wynika, więc fajne autko, także polecam. No oczywiście nie jest to jakiś test, tylko pierwsze wrażenia, natomiast bardzo dobre pierwsze wrażenie na mnie Skoda zrobiła, także takie moje odczucia subiektywne. I dzisiaj pozałatwialiśmy masę spraw. Ja teraz krótki spacerek. Po drodze tu jadąc do Niepołomic, do Puszczy Niepołomickiej dokładnie, w Zabierzowie Bocheńskim polecam. Jest taka prosta restauracja u jedynaka, natomiast rewelacyjne jedzenie. No po prostu przepyszne. Także polecam na przykład eskalopki. Wziąłem sobie też pierogi ruskie na wynos, rewelacyjne, także takie newsy z trasy. Przejechane mamy już koło 100 km. Jeszcze zostało z 50 dzisiaj, także spokojnie nam wystarczy, bo auto pokazuje nam prawie 100 km zasięgu. Teraz krótki spacerek, chwila, chwila relaksu i będziemy dalej wracać do jazdy. Dzisiaj okolice Krakowa, przypominam.
I jak na razie przejechaliśmy 96 km, zużycie to 13,7, pozostały zasięg 101 km, 48% według komputera pokładowego, średnia 52, czas jazdy godziny 50, więc tak to wygląda. A LifeSpy pokazuje, że zostało nam 12,6 kWh. Jeździmy mniej więcej w takich ustawieniach, 23 stopnie, nawiew na jedynkę, ogrzewanie i obieg wewnętrzny. Szyby nie parują, bo na zewnątrz nie jest tak zimno, jest teraz 5 stopni. Ogrzewanie w tym momencie zużywa około 1000 W, auto chwilę stało, jest wyziębione. I jedziemy dalej, teraz wybieramy się do Bonarki. I na koniec dnia tak pięknie słońce się przedziera zachodzące, także rewelacja. Bardzo lubię tutaj ten Puszczę w Niepołomicach. Takie pozytywne miejsce. I zjechaliśmy za czwórki. Tutaj po prawej jest galeria Dekada, tam za Lidlem. I tam jest szybka ładowarka Greenwaya, więc jakbyśmy potrzebowali więcej zasięgu niż mamy, a mamy 47 km, no to można by było kilka minut tutaj się podładować i dołożyć sobie kilkadziesiąt kilometrów dodatkowego zasięgu. Natomiast nie mam dzisiaj takiej potrzeby, jedziemy dalej. I kończymy naszą dzisiejszą przejażdżkę. W sumie wyszło 153 km, zużycie 13,8, 8% w baterii, czas jazdy 2,56. Tak to wygląda. I jak zawsze dziękuję za uwagę. Zapraszam do subskrypcji. Do zobaczenia. Cześć.